Cześć, z tej strony Majo. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak zdobyć niebieską tarczę firmy Enshin Overflowing Moxxi's Embrance. Tarcza jest ciekawa, także nie przedłużam, no i pokażę Wam, jak ją zdobyć. Żeby dostać tę tarczę, musimy wykonać misję, która nazywa się Sanctuary. Jest to zbiór różnych takich mniejszych misji, które wykonujemy na obrębie naszego nowego statku. Nie będę Wam pokazywał ani spoilerował, po prostu na koniec misji musimy teraz podejść i po prostu pogadać do Lili. Także idziemy to zrobić. No jak widzimy, dostaliśmy niebieską tarczę. Overflowing Moxxi's Embrance. Tarcza firmy Anshin. A więc tak, 245 pojemności, prędkość odnowienia 4,8 sekundy i recharge rate 41. Ona polega na leczeniu nas po prostu. Także spoko, taka bardzo, bardzo zwykła tarcza. Wanna to see a magic trick? Jest to jeden z częstych powiedzeń Moxxi. Healgasm all over yourself and allies to heal them for 92 on shield break. Czyli kiedy tarcza się niszczy, ta dookoła nas jakby jest taka jakby nowa, taki wybuch, który leczy nas i naszych towarzyszy za 92. I kiedy tarcza jest pełna, dostajemy plus 5 naszego życia co sekundę. Czyli jest to po prostu tarcza lecząca. Jakby spoko. Podoba mi się to. A więc pójdźmy zobaczyć, co ona potrafi na przeciwnikach. Okej, mamy tutaj przeciwników. Zobaczmy. Zniszczył nam tarczę. O! O, było takie jakby leczenie. Teraz zobaczmy, ucieknijmy, schowajmy się, zobaczmy. Tarcza się napełni. Jak szybko będzie nas leczyła. Nie no, to bardzo szybko nas leczy. No i my to dostaliśmy jakimś strzałem, to byśmy byli pełne życie już. Tak, a więc co myślę o tarczy? Jest spoko. Nie jest jakoś ani za dobra, ani za słaba. Jest taka zbalansowana. Ale z powodu tego, że dostajemy ją za darmo, bo musimy popchnąć główny wątek całej gry. Jest nagrodą za zrobienie tak szybko jakby tego, co i tak musimy. Jest tak dla mnie świetną nagrodą. Także polecam wam ją wziąć i czemu jej nie używać. Także tyle ode mnie, zostawcie lajka i suba, jeżeli wam się podobał mój poradnik. Napiszcie w komentarzu, co wy myślicie o tej tarczy. No i do zobaczenia w kolejnym, kolejnym poradniku. Cześć!